Witajcie, JakSwiat z tej strony. Zapraszam na kolejny epizod sporadycznego komentarza, serii, w której pokazuję Wam swoje w miarę udane bitwy. Tym razem jadę T32, ciężkim amerykańskim czołgiem 8 poziomu. Mimo że już wszystko mam odkryte, to załodze jeszcze trochę brakuje do pełnego doświadczenia, nawet w podstawowych umiejętnościach. Zaledwie kilka procent, ale zawsze. Jako że jest to czołg dysponujący dosyć średnim działem, a właściwie to słabym jak na przeciwników, z którymi przychodzi mu się mierzyć, staram się wykorzystać jego niewątpliwą zaletę, jaką jest bardzo, bardzo mocna wieża. Dlatego podczas obrony jadę tutaj za taką wydmę na wschodzie i staram się wychylać jedynie wieżę i strzelać do przeciwników, gdy podjeżdżają. Tak naprawdę jednak, ponieważ dysponuję kiepską celnością, czekam, aż mój czołg będzie bardziej przydatny w późniejszej fazie gry, gdy przeciwnicy będą już nadjeżdżać przez przewężenie terenu i będę mógł celować w ich słabe punkty. Nadjeżdża brytyjski FV, przeciwnik, z którym w żaden sposób nie mogę się mierzyć. Na szczęście ma on stosunkowo cienki pancerz i udaje mi się go zranić. No, drugi pocisk już odbija wieżą, mimo że celuje w włas i wieżyczkę dowódcy. Specjalnie niszczę domek, za którym się chowa, aby umożliwić ostrzał moim sojusznikom oraz artylerii, gdyby chciała. Na szczęście odwraca się bokiem i udaje mi się wpakować jeszcze jeden pocisk. Wrogi E75 uszkadza mi działo. Jest to dosyć częste w tym czołgu. Nie śpieszę się z naprawą, gdyż wiem, że i tak specjalnie skutecznym snajperem nie będę. Sojusznicy zajęli pozycję za skałkami na górce. Wrogowie nadjeżdżają bardzo, bardzo powoli. No i dostrzegam E75, który uszkodził mi działo. Mimo niesprawnego działa udaje mi się trafić, ale oczywiście pocisk odbija się. Mam mniej niż 200 mm penetracji, także na taki dystans trafienie dobrze ustawionego E75 rzadko skutkuje przebiciem.
Licząc na możliwość zobaczenia jeszcze kilku wrogów, jednak naprawiam działo, no ale moi sojusznicy zaczynają umierać jeden po drugim. No i opłaciło się. Udało mi się dobić średni czołg wroga. Jeden z nowych Aufklas Pantery. No i w dalszym ciągu czekam, aż wrogowie zechcą zaatakować. Na razie przegrywamy 3 do 5. Przy czym wrogowie stracili jeden czołg 10 poziomu, a my dwa 9. Także można powiedzieć, że jest to sytuacja w miarę wyrównana. Cierpliwie, delikatnie wychylam tylko wieżę i od razu się cofam, wiedząc, że ewentualnie może się mną zainteresować artyleria. Z boku oraz od tyłu jestem wyjątkowo miękki, także jeden strzał może się dla mnie skończyć tragicznie. Ponieważ wrogowie nie kwapią się, aby tu przyjechać, ryzykuję wystawienie wieży i oddanie strzału. O dziwo udaje mi się spenetrować Conquerora. Natychmiast się cofam. I dobrze się składa, bo widzę nadjeżdżającego Löwe przewężeniem z jakimś średnim wsparciem. Leopard nie jest na tyle pancerny, aby mi się przeciwstawić. Zapakuję mu jeden pocisk. Löwe jest w takiej sytuacji, że nie może teraz strzelać, ale może nas pokazywać. I oczywiście E75 gdzieś tam z górki to wykorzystuje. Na szczęście wieżę jest mi ciężko przebić. Dostaję od sojuszników informację, by się wycofać. Bynajmniej nie mam zamiaru tam wyjeżdżać. Nie mogę z niecierpliwością doczekać się, aż przeciwnicy zaczną w końcu atakować moją pozycję. Z drugiej strony przewężenia atakują nas ciężkie czołgi. No ale mam tam dwóch sojuszników i liczę, że uda im się ich powstrzymać. Teraz chociaż troszkę staram się spowolnić Tertosa. I o dziwo udaje mi się wycelować mu wieżę. Löwe stara się wykorzystać sytuację, no ale na szczęście zbyt opieszale. I E75 jedzie mu ze wsparciem. Póki mam okazję, staram się przebić Löwe. Jego wieża jest możliwa do spenetrowania, jeżeli trafi się dookoła manetki działa. Tam jest pancerz na tyle prosto ustawiony, że da się go przebić. Chociaż gdy trafi się minimalnie obok, to już potrafi się odbić. Mimo to ryzykuję strzał za strzałem.
Wrogi FV raczej nie ma szans z naszym 10-poziomowym. Jest na jeden strzał, a nasz niemal nie straci punktów życia. Teraz przyjeżdża również Conqueror J75. Na bliski dystans wychylam wieżę, nie bojąc się ostrzału i celuję w słabe punkty. Udaje mi się spodnią płytę Conquerora przebić. Kąt był dosyć chory, więc jestem zaskoczony, że się udało. Luwę dostaje prosto w wieżę i działo najprawdopodobniej zakończyło się uszkodzeniem. Tak, z przyjemnością przyjmuję trafienia na wieżę. To trafienie nie zadało wrogowi obrażeń. Ale dobrze, spowalniam ich i przyjmuję trafienie za trafieniem. Sojusznicy czy Batchat niczym kawaleria przyjeżdża, rozwala Luwę gąsienicę i dobija wroga za wrogiem. Udało mi się uszkodzić Luwę, jednak Batchat zbiera ostatni kill. I wszyscy trzej wrogowie przytrzymani przeze mnie zostali przez niego wykończeni. I bardzo dobrze. Mój czołg właśnie do tego się nadaje, aby powstrzymywać ataki przeciwników. Teraz trzeba dobić Leoparda. Mimo że może mnie bez problemu przebić w przednią płytę, to nie boję się wyjechać, mam dużo punktów wytrzymałości, a wiem, że jest miękki. Mamy T62A gdzieś daleko za tyłami. Stara się upolować Batchata, ale jego również udaje mi się przebić w przód i zniszczyć. Został jeszcze Tortos, z którym Batchat się bije. Może się to dwojako skończyć. Albo Tortos upoluje Batchata, albo Batchat będzie na tyle zręczny, że dobije Tortosa. Nasz Batchat był lepszy. No i zostaje T-110 w rowie. Próbuję mu zadać chociaż trochę obrażeń. Robię to ostrożnie, gdyż wciąż liczę, że wroga artyleria może pomagać sojusznikowi i spróbować mnie wyhaczyć. No, 350 obrażeń nie jest tak źle. T-110 nie ma teraz szans na przeżycie. I ja albo Batchat zaraz go dobijemy. Jak widać, sytuacja momentami wydawała się bardzo niekorzystna.
A, odbił mnie wieżyczką dowódcy bydlak. Ale granie silnymi stronami własnego czołgu oraz ukrywanie słabych rzeczywiście popłaciło. T32 to bardzo solidna maszyna, jeżeli odpowiednio się nią zagra. Ciekaw jestem, kto upoluje artylerię, no ale na pewno ja nie mam na to szans. Dokładne moje statystyki po bitwie zobaczyć możecie na stronie, do której link zamieszczam w opisie tego filmiku. Su-101 dobija artylerię i bitwa jest skończona. Dzięki za oglądanie, JakSwiat out.